Cześć, z tej strony Nina, witam serdecznie w kolejnym odcinku z gry Do No Harm i kontynuujemy. Okej. Dzień 16. No proszę. O. Dzień dobry, doktorze, mam nadzieję, że miewasz się dobrze. Już 2 dni wymiotuję, nie mogę jeść ani pić, nawet nie daję rady wyjść z łóżka. Chyba zaraz odlecę, proszę, daj mi solidną dawkę czegokolwiek, co może pomóc. Mhm, dawaj. 6 minus 2, czosnek, no to nie jest któraś z tych, nie, nie ta, to nie jest ona? Nie, to ona jest, Eleanor, okej. Nie, no nie to. Dobra, to jest ona, ale to jest rozwolnienie, ale to chyba jest na to samo podziała, poczekaj. Wymioty, rozwolnienie, dobra, to jest wszystko to samo. Dobrze, to kółko, nie to, kółko, tam 6 minus 2, to poczekaj, dali ci flegmi 6 minus 2, a my musimy ci dać żółci. Czekaj, minus 2, 6, 6, a żółci, no to solidną dawkę to bym ci da 8. Bo inaczej można dać 8 albo 7, albo tu, poczekaj, tu, 4 albo 5, ale damy jej solidną dawkę, jak ona tak bardzo chce. Dwie jednostki chorobowe ma. Można 8 jej dać nawet. Chyba tak powiedziałam na początku. Dobra, 8 damy. Proszę bardzo. A, alergię! Boże, jak dobrze. Czuję o wiele więcej energii. No, cieszę się. Dobra, 8 dało plus 2. 8 dało plus 2. Czyli 8 dało plus 2, a 6 dało minus 1. Jak to zrobić teraz? A w tę stronę, nie? O, 8 dało plus 2, 6 dało minus 2. Okej. To teraz damy 7, to da plus 3. Pięknie. Dziękuję za opiekę, doktorze. Do widzenia. Mhm. Marudy. Okej. O Jezus.
Dobrze cię widzieć, doktorze. Czuję się, jakby muł kopnął mi w środek klatki piersiowej i ból nie chce ustąpić za każdym razem, gdy się ruszam lub oddycham. To wraca, żebym o nim nie zapomniał. Chyba zaraz odlecę, proszę, daj mi solidną dawkę czegokolwiek, co może pomóc.
Poczekaj, cię muszę obejrzeć. No, daj ten papier.
Najpierw cię zobaczyć chcę. Nie masz żadnych... Nie no, w sumie nie mam co cię oglądać, nie? To jest ciekawe. Nie, myślałam, że on ma oko jedno. I to się pokaże, a to nic. Mleko, pomidory 6 minus 2. Poczekaj, ale co? 6 dało minus 2. Minus 2 aż. A mamy problem z oddychaniem, więc to jest flegma. Ból klatce piersiowej. Dobra, flegma, czyli musimy dać tutaj 6 minus 2, musimy dać albo 8, albo 5. A jak to z twoimi alergiami? Mleko, pomidory? To chyba było tutaj. Mleko, pomidory. Mleko jest tu, właśnie. Należy unikać wysokiej dawki flegmy, jeżeli masz alergię. A, widzisz, nie mogę ci wysokiej dać. Dobra, to damy niską. Czyli damy 5. To jeszcze obejmuje niską. Powinno być plus 3. Bo jakbym dała 8, 7, to by wysoka była, by się przekręcił facet. No to damy, to było tak, nie? 5. Dobra, zrobimy 5 flegmy. Tak? Tak. Jezu, czekaj. Tak, chyba tak. Jezu, już nie wierzę sobie. 5 mówiłam, tak? To jest niska. Dobra, chory. Czuję się wiele lepiej. Co tam wyszło? 5 dało plus 2. 5 dało plus 2. Czyli tak, na przykład, a to daje minus 2, czyli to jest gdzieś tu, czyli 4 musimy teraz dać. To jest dalej niska dawka, więc powinno być git. No i tyle się poprawiło, tylko jedno? Jakim cudem? Przecież to nie pasuje do tego krążka. Nie, no naprawdę, gra oszukuje troszkę chyba. No jak to dało minus, czekaj, może to raczej tu. Poczekaj, dałam 4 i plus 1, czy jakby tutaj. A wtedy dałam 5 i plus 2, o to raczej tak. Ale nie mogę dać wysokiej dawki jemu, więc możemy dać 5 znowu. Powinno być plus 2. Ile tu się podniesie? Czy to by wystarczająco, żeby zakończyć ten proces? O, jest super. Proszę. Dziękuję za pomoc, doktorze. Do widzenia. Do widzenia, do widzenia.
Ja się trochę... O Jezu. <laughs>
Cóż, drogi bracie, mówiłem ci, że jesteś za głupi, żeby wygrać.
To nie tak, że wygrałeś, Benny. W rzeczywistości wszyscy cię nienawidzą.
Ech, nie mogli sobie poradzić z usłyszeniem prawdy o tym, jacy są kiepscy.
Cóż, ja jestem szczęśliwy, niezależnie od wygranej czy przegranej.
Tak, chyba uniknęliśmy kuli. Bak, wszystko dzięki naszemu lekarzowi.
O tak, dziękuję, że nic nie zrobiłeś. Doktorku, okazuje się, że właśnie tego potrzebowaliśmy.
Wracajmy do domu, muszę się wyspać.
Sen. Serio? Ale co nie zrobiliśmy? Ja wtedy ich wyleczyłam, podpisałam. Co tu się wyprawia? A, byle do końca. <laughs> Dziękuję za wizytę, doktorze.
Męczą mnie już napady rzadkich stolców. Po każdym takim czuję wycieńczenie i zmęczenie.
To się nazywa drażliwość jelit. Oj, poczekaj. Do góry, do góry.
To raczej nic. To raczej nie jest nic poważnego. Mała dawka powinna wystarczyć.
3 dało 0. 3 dało 0. Zwolnienie to jest to. Faktycznie jedno by wystarczyło. Jeszcze tylko sprawdzę, czy on... No, on ma na koty, ale... Koty, gdzie są koty? Tu. Nie, ja mu muszę dać żółtą. Żółtą jak... Jedną. Jedną żółtą. To to. Zobaczymy. Stan polepszony. No kurde, myślałam, że to będzie ozdrowienie. To ja dalej nie rozumiem tej... <laughs> Dobra, dałam jedną. Nie, poczekaj, co ja zrobiłam? 3, 0. Tu. I dałam jedno, jedno. To, aha, to powinna być mniejszą dawkę. Niska dawka, na przykład 5 to jest jeszcze niska, nie? Mogę dać ci 5. To tak marudzisz troszkę. Poczekaj. Jedno dało jedno, dobra. 5 da 2. 6 ci nie mogę dać, bo to jest wysoka dawka, ale dałoby ci 3. Ale może to wystarczą. 2. Dobra, niech będzie 5. Nie, 5.
Wyleczony. Tam coś pomyrdałam chyba. Dziękuję za poświęcony czas. A ty już zęby takie masz trochę do przeglądu, nie? Takie już ala. No. O, ty też umierasz, prawda? Dobrze cię widzieć, doktorze. Nieważne, jak długo śpię, cały czas czuję zmęczenie. Znam to. Nawet najmniejsza rzecz mnie wykończa. Mhm. A, już. 9 minus 1. Zostawimy się, dowiemy. 9 minus 1, 9 minus 1. Czekaj, 9 minus 1 na przykład. A zmęczenie to jest chyba to czerwone. Zmęczenie to czerwone i to by musiało być 9 minus 1. Bo inne 9 to nie dało rady, nie? 9 jeszcze może być... Nie. Musi być to. I tutaj musimy dać 8. A poczekaj, kurz jajka karaluchy. No oczywiście, zawsze o tym zapomnę. Rozumiem, czemu i lekarz zapomina. Kurz jajka karaluchy. Kurz jajka karaluchy to jest wszystko żółte, ja to chcę dać. Nie. Mhm. Czyli 8. Super, pomogło na plus 1. Jakim cudem, jak to działa? Plus 1, czyli jakby w tę stronę. Aha, w tę stronę. 8 dało plus 1. Tu jest dalej, to dało 9, dało minus 1. Czyli w takim razie trzeba 5 dać. Albo 4, albo 2, kurde, 5 dajemy teraz. Naprawdę? Plus 2 dało. Czyli to jest raczej w tę stronę. Czyli 4 trzeba teraz dać. Wyleczony. Dziękuję za opiekę, doktorze. Do widzenia. Mhm. Nara. Ja nie widzę żadnych zdarzeń paranormalnych tutaj. Co się mnie czepia ten totem? Dzień dobry, doktorze. Mój brzuch wariuje tak bardzo, jakby chciał pobić jakiś rekord świata. Kompletnie się nie wyrabiam, żeby dotrzymać mu kroku. Czuję się całkiem nieźle, więc mała dawka powinna pomóc sobie poradzić. Serio? 9 dało minus 2. Poczekaj. O, w końcu. 9 dało minus 2, to musi być tu albo tu. 9 minus 2, rozwolnienie. Dobra, jedna dawka wyszłaby. Bo nie mogę inaczej.
Dobra, 9. I no to 2, proszę bardzo, mam w sumie tylko 2. Proszę. Czuję się o wiele lepiej niż wcześniej. No to fajnie. Teraz jak dało 2, 2, to jeszcze raz taką dawkę chyba muszę dać. A, i znowu. W pełni wyleczony. Proszę. Doceniam udzieloną pomoc, doktorze, żegnaj. Mhm, żegnaj. Nara. Skończyliśmy dzień. Jak? A ty kto jesteś? Okej. A czekaj, ja wiem, kto ty jesteś. Ty jesteś... Ta, Esmeralda Szas. Dzień dobry, doktorze. Mam nadzieję, że w niczym nie przeszkadzam. Czuję się, jakby coś wiło mi się pod skórą. Nieważne, jak bardzo się drapię, nie czuję jakiejkolwiek ulgi. Czuję się nieźle. Niższa dawka leków powinna sobie poradzić z moją chorobą.
Mhm.
3 i minus 2. Jak 3 dało minus 2, to czekaj, to łatwo ustawić. 3 minus 2 to tu. Jakieś alergie, coś. I teraz swędzenie to było chyba czarna ta, nie? Na pamięć to znała naprawdę jeszcze trochę. Czyli 4 musiałabym dać. 3 minus 2 albo 1. Dobra, możemy dać jedno. Jak ona mówi, że się czuje nieźle, ale ona jest prawie martwa. Dobra, możemy dać jedno. Zobaczymy, jaka będzie reakcja. Dobra, skoczyło, ale mimo wszystko dało plus 1, czyli nie tak. To dało 3, dało minus 3, dało minus 2. To dało plus 1, czyli trzeba dać 5. Dobra, a co dało 5 plus 2? No kurczę. Plus 5 dało plus 2, czyli to raczej w tę stronę było. Czyli 4 teraz. Dewolaj. I dziękuję.
Dziękuję za pomoc, doktorze. Do widzenia.
Do widzenia, pani. Miłej pracy. <laughs> Straszna jestem, wiem. Dobra, moment. Najpierw to uzupełniamy to, co potrzebujemy, bo tu prawie nic nie mam. Kurde. Nie będę mieć pieniędzy na życie. Stetoskop! To ja potrzebuję, to ja zabieram, to w przyszłym odcinku będzie ciekawie.
Dzień 16. Myślę, że wszystko poszło dobrze dla połączonych bliźniaków. Czasami najlepszą terapią jest pozwolić sytuacji potoczyć się swoim torem. A teraz oboje są szczęśliwi, że mogą być sobą i ze sobą, przynajmniej przez jakiś czas. Przynajmniej przez jakiś czas. Wyleczony, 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 wyleczony. Elegancko. Tak więc kończymy ten odcinek. Wyleczyłam wszystkich, kupiłam teraz stetoskop, ale mam wrażenie, że coś gra zgubiła. Tak jakby nie mam tych wszystkich omamów, co tam były na początku i teraz nie rozumiem. W każdym razie i tak kończymy i zobaczymy, co będzie dalej. Dziękuję za uwagę, dziękuję za łapki w górę, subskrypcje, komentarze. Trzymajcie się zdrowo. Do usłyszenia. Pa, pa.